Hej, witajcie na moim kanale. Dziś chciałam przyjść do Was z tematem osoby, o której filmik już był tutaj na tym kanale. I w sumie uznałam, że przydałoby się dodać parę rzeczy, ponieważ no jest trochę już nieaktualne to, co powiedziałam w tamtym filmie, dużo rzeczy się pozmieniało, więc po prostu robię taki update. Nie wiedziałam też, czy nagrywać ten temat, czy nie nagrywać, ponieważ widziałam, że dużo kanałów na ten temat już nagrało, a nawet ta osoba, o której powiemy, czyli Julia Queen of the Black, sama ma teraz kanał na YouTubie, sama opowiada swoją historię, więc uznałam, że trochę zbędnie będzie dodawać od siebie jeszcze trochę parę groszy, ale uznałam, że skoro już taki film był na moim kanale, to zrobię taki update. No dodatkowo pojawiło się kilka nowych rzeczy, o których, mm, które dotyczą tej sprawy, o których Julka pewnie sama nie powie, o hejcie, jaki się na nią wylał, o opinii publicznej, więc jeżeli temat Was interesuje, to koniecznie zapraszam do oglądania dalszej części. Nie zapomnijcie również o subskrypcji, mam nadzieję, że dobijemy pięćset subskrypcji, więc bardzo proszę, żebyście zasubskrybowali jeszcze, jeżeli jeśli tego nie robicie, ponieważ ja nagrywam wszystkie filmy, sama montuję, wszystko robię sama, więc docenicie w ten sposób moją pracę, za co Wam dziękuję z góry. No i oczywiście łapka w górę, komentarz, no ale jednak najważniejsza jest tutaj dla mnie ta subskrypcja. I tak jak mówię, wiele rzeczy się zmieniło od tamtego momentu, w którym powiedziałam o Julii. Zmieniło się wiele, to co na pewno to to, że nie jest ona już w związku z Sebastianem. Można powiedzieć, że też jest teraz całkowicie inną osobą, jak sama Julka twierdzi. Ponieważ weźmy pod uwagę też to, że jak ostatnio wypowiadałam się o niej, ona praktycznie nie była aktywna w social mediach, miała tak naprawdę troszkę TikToka i coś tam wstawiała, ale niewiele osób w ogóle o niej pamiętało, wiedziało. Wydawałoby się, że zniknęła, a teraz tak naprawdę Julka odbudowuje swoje social media, aktywnie prowadzi Instagram, teraz nawet wzięła się za YouTube'a, więc naprawdę można powiedzieć, że jest aktywna w social mediach. I jak mówię, to też ona sama opowiada o swojej historii, tylko weźmy pod uwagę to, co ja widzę, to co możemy wziąć pod uwagę, to, że Julka bardzo opowiada w pozytywny sposób, mówi to, że się przemieniła, yy, nastąpiła zmiana w jej życiu, to oczywiście nie mówię, że nie jest prawdą, prawdą jest to oczywiście duży plus i wszyscy na pewno wspierają Julkę wokół niej, ale to, co najważniejsze, to to, że no, w życiu człowieka są chwile lepsze, są chwile gorsze, więc to, że teraz jest lepiej, nie znaczy, że znowu nie może być gorzej i to jest to, o czym warto pamiętać. Jeżeli Julka o tym nie pamięta, to nawet jeżeli widzimy jej, jej przemianę, to jednak no, życie to nie jest bajka, po prostu nie zawsze jest dobrze i nawet jeżeli jest dobrze, to zawsze może być gorzej. Nie wiem, czy rozumiecie, o co chodzi, ale po prostu to nie, życie to nie jest prosta linia, to jest sinusoida. Teraz może być super, a za miesiąc może być tragedia. I po prostu mówię to, bo znam życie sama po sobie, wiem, jak to wygląda.
Więc po prostu nie przyzwyczajamy się do chwil, które są aktualnie, ponieważ nic nie trwa wiecznie. Może zrobiło się trochę dramatycznie, ale chodzi mi o to, że Julka teraz w tym momencie pokazuje bardzo taką pozytywną stronę swojego życia, o tym, że jej życie jest teraz cudowne, po prostu najlepsze, jakie mogła sobie tylko wymarzyć, no i w co nie wątpimy, w co ja nie wątpię, bo ona rzeczywiście mówi, że spełnia marzenia, bo mieszka tam w Stanach, podróżuje, więc na pewno żyje życiem wielu osób, o których inni by marzyli. No i co tu można powiedzieć, to to, że po prostu trzymać trzeba kciuki, żeby było dobrze i żeby Julka się spełniała i znowu nie wpadła w jakieś uzależnienie, ponieważ pamiętajmy, że te uzależnienie to wszystko, od czego ona była uzależniona, to wszystko może mieć nawrót i to, że ona nie bierze teraz, nie znaczy, że znów nie sięgnie po coś, po jakąś używkę, po, po to, co robiła. Ale Julka też, jak sama twierdzi, zmieniła się od momentu rozstania z Sebastianem. Twierdzi, że on miał na nią negatywny wpływ, zamazała tatuaż, który sobie z nim wspólnie zrobiła, żeby przekreślić taką czarną kreską chwilę z nim i ich wspólne dotychczasowe poprzednie życie. Mówi też o tym, że Sebastian ma u niej spory dług, że wiele rzeczy jej zabrał, wiele pieniędzy jest jej winien i powiedziała, że po prostu czuje się wykorzy- czuła się, czuje się wykorzystana przez niego, ponieważ jest łatwowierna. No jak też wiemy po jej związku z Czuksem, ona bardzo spatrzona w tych chłopaków, robi dla nich naprawdę wiele, a oni ją po prostu wykorzystują, jak sama Julka twierdzi. No ale choć mimo tego, że została wykorzystana na tą dużą kwotę pieniędzy, to jednak mieszka za granicą, funduje sobie ekskluzywne wycieczki, więc Julka nie może narzekać, że żyje w jakimś, yy, że żyje w słabej sytuacji finansowej, bo bardzo dobrze się jej wiedzie, no i widać to po prostu po niej. No i Julka zdecydowanie wróciła do social mediów z tematem takim, że pokazuje dobre chwile życia, o tym, żeby się nie poddawać, że każdy może spełnić swoje marzenia, więc zdecydowanie taki content, taki, wiecie, power. Co zauważyłam, to to, że wiele osób pisze w komentarzach, że jest ona taką comfort person, w ogóle to z tą comfort person to widzę tak u każdego w komentarzu zawsze się znajdzie komentarz, gdzie ktoś napisze, jesteś moją comfort person. Ale tak, u Julki również jest sporo takich osób, które takie piszą, że przy niej teraz oglądając jej content czują się lepiej. No i rzeczywiście jest to niesamowite, ponieważ każdy, kto oglądał poprzedni content Julki, po prostu łapał się za głowę, nie dowierzał, a teraz Julka zupełnie pokazuje co innego i pokazuje to, że można zmienić się w internecie czy w rzeczywistości, no i rzeczywiście zdobyła albo odzyskała tych widzów, którzy przestali ją oglądać, teraz od nowa ją oglądają, więc jej się udał ten powrót. I jest to naprawdę niebywała przemiana w internecie. Rzadko kiedy zdarza się taki przypadek, że ktoś rzeczywiście obróci się o sto osiemdziesiąt stopni, o trzysta sześćdziesiąt stopni, zmieni swój content i po prostu tym, jaki jest, przekona widzów, odbiorców, że to jest wszystko prawda, a tak zrobiła Julka.
I każdy, kto zna ją z tych poprzednich lat, jak miała dwanaście trzynaście lat, jak jeszcze miała te emo włosy i kolegowała się z Nanami Chan, to rzeczywiście ma bardzo podobną energię jak z tamtych dawnych lat. Ale tak jak mówię, nic nie trwa wiecznie, nie ma tylko dobrych chwil. Julka oczywiście dalej pokazuje swoje super chwile, wycieczki na Instagramie, ale zaczął spadać na nią ogromny hejt. I nie chodzi tutaj o hejt, że ludzie nie wierzą w jej przemianę, albo że wypominają coś z poprzednich akcji, które zrobiła. Przeprosiła za akcję z psem. Nikt jej nawet tego już nie wypomina. Do czego ludzie się więc przyczepili? Do jej wyglądu. Mianowicie, jeżeli odstawicie używki narko, które Julka zażywała, to automatycznie, no tak naprawdę chyba każdy, kto był uzależniony, brał codziennie lub po prostu zażywał takie substancje, tyje. Julia również przytyła. Było tak samo w przypadku Nikiti, Nikiti, Nikity. Również spadł na nią ogromny hejt po tym, jak odstawiła używki. Ona oczywiście mówi, że czuje się dobrze, że jest teraz zdrowa, ale ludzi to nie interesuje, ludzi liczy się tylko wygląd. No i teraz to samo jest w przypadku Queen of the Black. Ona mówi, że czuje się dobrze w swoim ciele, że czuje się zdrowa, ale tak naprawdę pod każdym postem, którym, którym pokazuje się bardziej tak, nie wiem, w bikini, na plaży, to jest masę osób, które ją po prostu bardzo, bardzo cisną i bardzo krytykują. Są osoby, które chcą ją pchnąć po, ku górze i piszą jej, że wygląda lepiej, że wygląda kobieco, żeby się nie przejmowała, ale sądząc po komentarzach, jakie się wylewają na nią, to nie wiem, czy Julka będzie dalej pokazywać swoje ciało, czy będzie tak na tyle odważna, żeby dalej robić to, co robi. I to jest aspekt, pod którym się zastanawiam, czy Julka nie podda się w swojej działalności, czy nie będzie próbowała przejść na jakąś rygorystyczną dietę, żeby zadowolić swoich widzów. Oby nie, bo skoro nie bierze, już nie zażywa żadnych y, substancji, które brała, czuje się zdrowa i żyje teraz swoim idealnym życiem, to po co miałaby to zepsuć? No i po co ludzie mieliby jej to zepsuć? Więc to, co ważne, to żeby Julka teraz nie wpadła znowu w taki dół, żeby nie przejmowała się tym, co ludzie mówią, żeby robiła to, co robi, bo dobrze jej to idzie, dobrze jej działa to teraz na psychikę. No oczywiście dobrze było, gdyby miała też wsparcie psychologa, szczególnie właśnie w tym, w tym hejcie, jaki ją spotkał, jaki się na nią wylał, bo na pewno walka z tym, jak zakończyła przygodę z tymi substancjami, to jest walka, którą musi chyba mieć do końca życia, tak mi się przynajmniej wydaje. Po prostu w momencie, gdzie, gdzie ona jest, w towarzystwie jakim się obraca, zawsze może wyjść coś do niej z tą propozycją, żeby coś na przykład zażyła i wtedy ona może ulec tej presji, czy po prostu wziąć od nowa i wtedy znowu może wpaść w to, co była wcześniej. Oby nie, bo na ten moment jest naprawdę dobrze. I to jest tak mniej więcej wszystko, co się tutaj wydarzyło. Julka też y, nie mieszka w Polsce, ale przyjechała do Polski, zrobiła taki mini meet and greet. Y, przyszło dużo osób, więc jak widać w Polsce, no przez tych fanów jest dalej lubiana. Można powiedzieć, że no czy to oficjalnie, no nieoficjalnie powiedziała o swojej nowej relacji, która jeszcze nie jest właśnie oficjalna, ale mówi, że idzie to w taką stronę romantyczną. Julce umarła też przyjaciółka, mm, która też była influencerką, była twórczą, twórczynią internetową, wstawiła parę filmików, zdjęć na stories, że jest w żałobie, ale nie będzie się odnosiła do tego. No i tak się sprawy mają. Dajcie znać koniecznie, co myślicie na temat Julii Pelc, o jej przemianie, o tym, o jej wyglądzie, o tym, co uważacie, czy wierzycie w jej przemianę, jak wy na to patrzycie. Jeszcze raz zapraszam do subskrypcji tego kanału, bo jak mówię, chcę dobić pięćset subskrybentów, więc jeżeli możecie pomóc, to bym bardzo was prosiła. No, jakby co, to nie zrobiłam nic z włosami, nie obcięłam ich, po prostu zrobiłam sobie taką fryzurę do tyłu, żeby bardziej było widać tą bluzkę, no ale jak widać, nie, nie są, tylko, nie są obcięte, są takie same, tylko po prostu no, przysłaniały te oto, więc chciałam wziąć tak do tyłu, żeby było widać, tak w ramach y, sprostowania. No i co, do zobaczenia w następnym filmie, jaki się tutaj pojawi. I z mojej strony to wszystko, dziękuję za dzisiaj i widzimy się w następnym filmie. Pa, pa!